Cześć, witajcie bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj przygotuję dla Was zupę grzybową. Zapraszam. W moim domu na święta Bożego Narodzenia zawsze są dwie zupy. Zupa rybna i zupa grzybowa. Zupę grzybową przygotuję dzisiaj dla Was specjalnie z Thermomixem. Przepis znalazłam już na platformie Cookidoo, a do przygotowania przepisu potrzebujemy marchewkę, pietruszkę, seler, cebulę, namoczone wcześniej grzyby, wodę z namoczenia grzybów, masło, bulion warzywny, sól, pieprz, liść laurowy, ziele angielskie i natka pietruszki. Tak jak wspomniałam, przepis znalazłam na platformie Cookidoo i rozpoczynamy gotowanie. Na początek odważamy sobie około stu do stu dwudziestu gramów grzybów, które zalewamy wodą i odstawiamy do namoczenia na około trzydzieści minut. Ja już to oczywiście zrobiłam. Następnie siekamy sobie trzy cztery gałązki natki z pietruszki. Możemy to zrobić w Thermomixie albo po prostu na desce tradycyjnie. Też już to posiekałam. Tak więc do naczynia miksującego dodajemy pięćdziesiąt gramów marchewki pokrojonej na kawałki, pięćdziesiąt gramów korzenia pietruszki, trzydzieści gramów korzenia selera. Zamykamy naczynie miksujące i rozdrabniamy trzy sekundy, obroty pozycja sześć. Warzywa przekładamy do innego naczynia. Odstawiamy na bok i wrzucamy osiemdziesiąt gramów cebuli pokrojonej na ćwiartki. Zakładamy pokrywę i rozdrabniamy trzy sekundy, obroty pozycja pięć. Dodajemy wcześniej namoczone grzyby. Możemy jeszcze troszkę zgarnąć. Dodajemy grzyby. Zamykamy naczynie i rozdrabniamy sześć sekund, obroty pozycja pięć. Zgarniamy na dno naczynia miksującego.
Dodajemy czterdzieści gramów masła pokrojonego na kawałki. Zamykamy naczynie, ściągamy miarkę i dusimy. trzy minutki, sto dwadzieścia stopni, obroty jeden. Otwieramy naczynie miksujące i dodajemy wcześniej rozdrobnione warzywa. Zobaczcie, duszone grzyby. Wodę powstałą z namaczania grzybów. Dodatkowo tysiąc gramów wody. Łyżeczkę koncentratu bulionu warzywnego. Półtora łyżeczki soli i pół łyżeczki pieprzu. Dwa liście laurowe i trzy ziela angielskie. Zamykamy naczynie miksujące z miarką i gotujemy dwadzieścia minut, sto stopni, obroty, pozycja jeden. Pod koniec gotowania dorzucamy wcześniej posiekaną natkę z pietruszki. Można przemieszać i zamykamy. Zupa grzybowa jest gotowa. Warto ją sobie wcześniej spróbować. Może trzeba będzie jeszcze ją doprawić solą, pieprzem. Jak dla mnie wszystko jest w porządku, idealnie. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało, jak będzie wyglądała w miseczce. Zupa wyszła wyśmienicie, smakuje naprawdę bardzo dobrze, dlatego wypróbujcie przepis. Można ją podawać bezpośrednio, na przykład z makaronem bądź kluskami kładzionymi. Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać, czy na Wigilię jadacie zupę grzybową, czy może barszcz czerwony. Bardzo Wam dzisiaj dziękuję i do zobaczenia.